W ostatnim odcinku poświęconym Mi Bandowi 8 wraz z przygotowanym dla Was konkursem powiedziałem, że ów produkt jest odzwierciedleniem aktualnych czasów. Poprawiamy co możliwe, wydajemy jako kolejną generację i bum, sprzeda się. Tak teraz robi się z dobrą elektroniką i nie inaczej jest w przypadku modeli Asus Zenfone, czyli jednej z moich ulubionych linii smartfonów, oferujących flagowe rozwiązania w kompaktowej formie, zachowując względnie akceptowalną cenę, a przynajmniej jak na rok 2023. Z jednej strony to nadal tylko delikatny lifting modelu 9, a z drugiej nie przeszkadza mu to w niczym, aby stać się najlepszym kompaktowym smartfonem w 2023 roku. I tak mówię to w połowie roku. A z trzeciej strony konkurencji jakiejś gigantycznej nie ma. Zapraszam na test oraz subiektywną opinię na temat Asusa Zenfone 10. Moi drodzy, jeżeli chodzi o samo opakowanie urządzenia, absolutnie nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Poza oczywiście telefonem, papierologią oraz szpileczką do wyjmowania kart SIM, znajdziemy również ładowarkę, a nawet etui, co jak na rok 2023 wydaje się czymś niezwykłym i wybitnym. Jeżeli chodzi o design urządzenia, bardzo łatwo pomylić zeszłorocznego Asusa 9 z tegorocznym Asusem 10. I niech nie zmylą Was grafiki przedstawiające front Asusa Zenfone 10. Nie, moim zdaniem one lekko przekłamują fakty, a już szczególnie kiedy uwzględnimy krawędź górną i dolną. Nie, ona nie jest taka malutka. I w tym miejscu zaznaczę, że oczekiwałoby się od tego telefonu choć trochę zmniejszenia tych ramek, które mimo iż niemal symetryczne w dalszym ciągu moim zdaniem są trochę za duże. Natomiast jeżeli chodzi o samą resztę, ulokowanie przycisków, aparatów, rozmiar urządzenia, przekątną ekranu, głośniki stereo, jest to dokładnie ten sam Zenfone 9, którego znamy z zeszłego roku. W tym pozytywnym, jak i dla niektórych negatywnym znaczeniu tego słowa. Ale zanim przejdziemy do samego rozmiaru, trochę faktów. W urządzeniu znajdziemy certyfikat wodoszczelności IP68, mamy całkiem przyjemne głośniki stereo i uwaga, mamy jacka 3,5 mm, a jednocześnie coś, czego nie mieliśmy w Zenfone 9, czyli ładowanie indukcyjne maksymalnie 15W. Jeżeli chodzi o ekran, ten niemalże taki sam. Przekątna 5,9 cala jest to super AMOLED, wsparcie HDR10+ oraz jasność szczytowa lekko ponad 1000 nitów. Jedyną odczuwalną różnicą, jaką możemy dostrzec w ekranie, to częstotliwość odświeżania 144 Hz. Asus Zenfone 9 miał 120, tylko tutaj trzeba zaznaczyć, te 144 Hz są włączane tylko podczas grania. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe funkcje oraz sposób nawigowania telefonu, wszystko odbywa się z maksymalną częstotliwością odświeżania na poziomie 120 Hz. Doceniam w tym miejscu producenta bardzo, ponieważ mamy możliwość wybrania 60 Hz, 90, 120 albo włączenie adaptacyjnych 120 Hz, co siłą rzeczy, modyfikując częstotliwość odświeżania, ma ogromny wpływ na żywotność ogniwa. Ja przez cały okres testów korzystałem ze 120 Hz i bez problemu jeden intensywny dzień pracy wytrzymywałem, natomiast w cyklu mieszanym bez problemu 2 dni. Natomiast jeżeli dla kogoś byłoby to za mało, możecie sobie włączyć adaptacyjne 120 albo 90, albo jeżeli ktoś chce 60 i spokojnie ten czas wydłużyć. Mam wrażenie, że Asus Zenfone 9 to moim zdaniem najlepiej, najdłużej trzymający na baterii kompaktowy telefon, jaki aktualnie możemy kupić. Jeżeli chodzi o autoryzację, tutaj przycisk z boku, który sprawdza się moim zdaniem również bardzo dobrze i tutaj też nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Wydajność również uległa niewielkim zmianom. Asus Zenfone 9 wyszedł stokowo na Androidzie 12, Asus Zenfone 9 siłą rzeczy na Androidzie 13. Zamiast Snapdragona 8 Plus generacji pierwszej mamy Snapdragona 8 generacji drugiej. Ja absolutnie, przynajmniej w moim konkretnym egzemplarzu i w moim sposobie użytkowania, nie napotkałem na żadne problemy z przegrzewaniem się telefonu, czy to podczas grania, czy podczas filmowania, czy to Full HD, 4K czy 8K. Dla mnie osobiście ten telefon był po prostu chłodniutki. Urządzenie możemy kupić w trzech wersjach: 128, 256 bądź 512 GB. Nie mamy załączona karty pamięci i pod względem wydajności, cóż, jest naprawdę solidnie, a połączenie procesora i tej wydajności wraz z nakładką Asusa, która no po części może nawet trochę przypominać czystego Androida, daje to bardzo, ale to bardzo satysfakcjonujący sposób korzystania z telefonu. Przez cały okres testów telefon mi się nie zamulił, nie zawiesił, nie sfrizował, nie miałem żadnych crashy, nie miałem żadnych błędów. Wiadomo, te mogą wyjść w kolejnych miesiącach, no ale nie jestem w stanie testować urządzeń przez kilka miesięcy. Moim zdaniem jest naprawdę świetnie. Co do aparatów mam pewne zastrzeżenia. Z jednej strony super, obiektyw 50-megapikselowy z przysłoną f1.9 z optyczną, w cudzysłowie mówiąc, gimbalową stabilizacją obrazu sprawdza się super i to na pewno zaraz Wam pokażę na filmach, oraz 12-megapikselowy obiektyw ultra szeroki również daje przyzwoite efekty. Cóż, same obiektywy są niemalże takie same jak w Asusie 9 i w tym miejscu mogę zaznaczyć, że trochę mimo wszystko brakuje mi tego teleobiektywu albo obiektywu peryskopowego, aby dać nam ten bezstratny zoom, bo owszem, jak najbardziej możemy robić cyfrowe zbliżenia, robić kropy, natomiast jakość zdjęć na tym cierpi. Co do samych zdjęć, moim zdaniem prezentują się naprawdę fajnie i solidnie, choć w tym miejscu muszę zaznaczyć, że telefon ma tendencję do prześwietlania zdjęć. Druga rzecz, która trochę mi nie odpowiada w aparatach, to fakt bardzo odmiennych kolorystycznie zdjęć pomiędzy różnymi obiektywami i to również w tym momencie pokażę. Pozostawiam Was na parę minut ze zdjęciami i filmami, wracam za chwilę.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Przepraszam Was najmocniej, ale jak widzicie, jest pochmurnie, jest wiatr, zresztą widać to doskonale po drzewach. Moi drodzy, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o samą stabilizację w 1080p, nazwaną ładnie Hyper Steady, moim zdaniem prezentuje się to bardzo dobrze i myślę, że nawet po wrzuceniu na komputer będzie to prezentować się bardzo dobrze. I cyk, już 4K 60 bez stabilizacji Hyper Steady, natomiast również mamy jeszcze włączoną stabilizację, która myślę, że również nawet teraz z perspektywy tego filmu 4K będzie się prezentować dobrze na komputerze. Wiecie co, przebiegnę się na chwilę i zobaczymy, jak sobie poradzi. Z perspektywy telefonu moim zdaniem radzi sobie bardzo, ale to bardzo dobrze. No i jesteśmy już na 8K przy 24 klatkach. Przypominam, że jest to maksymalna ilość klatek, jaką możemy nagrywać przy rozdzielczości 8K. No widać ewidentnie, że będą tutaj szarpnięcia, bo no nie ukrywajmy, mniejsza ilość klatek będzie miała to do siebie, że ten obraz nie będzie taki płynny. Doskonałym tego przykładem są gry. Jeżeli gramy w 25 klatkach, jeżeli są tacy masochiści, no to poczułem ogromną różnicę względem tego, co jest pomiędzy 60 czy już na pewno 120 klatkami. Natomiast jeżeli chodzi o taki filmowy look, myślę, że jak najbardziej 24 klatki będzie spoko. Też za bardzo nie mogę narzekać na stabilizację, przynajmniej znowu z perspektywy telefonu. Prezentuje się spoko.
Dzień dobry, jesteśmy jeszcze na 1080p z możliwością przełączania się pomiędzy dwoma obiektywami, czyli obiektywem ultraszerokim, a obiektywem głównym. Tak jak już mówiłem, brakuje możliwości zrobienia jakiegokolwiek zoomu optycznego. Powiem Wam szczerze, że nagrywając akurat tutaj w aucie, czy kiedy nagrywam recenzję, widzę teraz w tym przypadku, że ten kąt nie jest zbyt szeroki, w sensie on jest bardzo wąski, co ma przełożenie na to, że ten kadr jest dosyć niewielki, mały. Natomiast jeżeli chodzi o sam telefon, mogę powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo więcej niż solidny telefon. To nie jest żadna rewolucja, to nie jest jakaś drastyczna zmiana, która kompletnie odmieni Twój sposób użytkowania pomiędzy Zenfonem 9 a Zenfonem 10. Są to kosmetyczne zmiany, które mają udoskonalić ten telefon. A jak dobrze wiemy, już Zenfone 8, Zenfone 9 były telefonami naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrymi. Co na pewno na plus do tego urządzenia, to bardzo dobra bateria. Uwierzcie mi na słowo, bez problemu ja osobiście, gdzie głównie siedzę w domu pod Wi-Fi, bez problemu 2 dni takiego mieszanego trybu korzystania, być może nawet i dłużej. Powiem Wam tak, nigdy nie trafiło mi się, aby tak mały telefon, poniżej 6 cali ekran, wytrzymywał tak dużo z baterią, więc pod względem baterii jestem bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczony, jeżeli chodzi o ten telefon. W Zenfone 8 bateria może nie była najlepsza, w Zenfone 9 była trochę lepsza, ale w Zenfone 10 jest jeszcze lepiej. Natomiast wreszcie do Zenfona dodano ładowanie indukcyjne. Te 144 Hz najwyżej odczują gracze, ponieważ ten tryb 144 Hz włączany jest tylko podczas grania. Doceniam Asusa za to, że mam możliwość wyboru 60 Hz, 90, 120 czy adaptacyjne 120, więc dla mnie to też jest również bardzo, bardzo na plus.
No dobrze, zatem powiedzmy to sobie jasno i klarownie, jakie zmiany możemy dostrzec pomiędzy modelem 10 a zeszłorocznym modelem 9. Wyższa częstotliwość odświeżania 144 Hz z zaznaczeniem tylko w grach, nowsze CPU, zamiast Snapdragona 8 Plus generacji pierwszej mamy generację drugą, natomiast w dalszym ciągu jest to 4-nanometrowy procesor, a co za tym idzie również podkręcony układ graficzny. Mamy ładowanie indukcyjne oraz 32-megapikselowy aparat do selfie zamiast 12, no i tutaj mówię wprost, aparat do selfie nie robi na mnie żadnego wrażenia. Zatem słowem końca i podsumowania moich ponad dwutygodniowych testów Asusa Zenfone 10. Na plus zawartość opakowania, w tym ładowarka oraz etui. Genialny kompaktowy rozmiar, dokładnie taki sam jak w modelu 9, bardzo dobry ekran Super AMOLED z możliwością wybrania rodzaju odświeżania, adaptacyjne 120, 90 lub 60, niesamowicie solidna bateria, nawet z wymuszonymi 120 Hz, jest to najdłużej działający na jednym cyklu ładowania kompakt, przyjemna nakładka oraz wibracje, solidne głośniki stereo, wysoka wydajność, IP68, szybki skaner odcisków palców, dobre zdjęcia oraz niezłe filmy, ładowanie indukcyjne, a nawet dostępny jack 3,5 mm.
Na minus brak pełnoprawnego teleobiektywu, mimo iż dwukrotny zoom cyfrowy jest niezły oraz ekran mógłby być trochę jaśniejszy o te dodatkowe paręset nitów. Dla użytkowników dotychczasowych modeli 9 brak mocniejszych, bardziej odczuwalnych różnic względem zeszłorocznego modelu i na koniec ten ostatni minus, Asus nie wychodzi poza ramy wyznaczone przez Google'a, oferując nam w swoich flagowych modelach maksymalnie dwuletnie wsparcie aktualizacjami oraz samych uaktualnień zabezpieczeń. Jeżeli kupujesz telefon na 2 lata albo masz gdzieś bycie zawsze na bieżąco, to raczej nie będzie to dla Ciebie żaden problem. Jednak informuję, bo chcę być fair. Inni producenci dają dłuższe wsparcie aktualizacjami. Cena, jak mnie poinformowano przed premierą, podstawowy model to 3799 zł, wersja 8 128, wersja 8 256 3999 oraz wersja 512 4499 zł. Asus Zenfone 10 jest niemal tym dla Zenfona 9, co Mi Band 8 dla Mi Banda 7. Więcej, lepiej, szybciej. Co z jednej strony się chwali, a z drugiej pozostawia pewien niesmak, bo oczekiwałoby się czegoś więcej. Co nie zmienia faktu, że już teraz, uwzględniając wszystkie zalety tego sprzętu, potencjalne niewielkie niedogodności oraz przyzwoitą cenę, jak dla mnie jest to bezapelacyjnie najlepszy kompaktowy smartfon, jaki wyszedł i najprawdopodobniej wyjdzie w 2023 roku. Z tym, że też trzeba zaznaczyć, że konkurencji wielkiej nie ma. Jak masz dziewiątkę, raczej przesiadki nie polecam. Jak masz starsze wersje lub szukasz mocarnego smartfona, który obsłużysz jedną ręką, to jest aktualnie najlepszy telefon, jaki możesz kupić. Mimo iż konstrukcyjnie zmian w praktyce nie ma wcale. Zmiany raczej niewielkie, ale nadal to król kompaktów. Czytaj telefonów o przekątnej poniżej 6 cali. Z mojej strony byłoby to wszystko, a jak Wam podoba się nowy Asus Zenfone, czy tak dopasiony model za moim zdaniem rozsądne pieniądze około 3,5 tysiąca złotych w podstawie mógłby stać się Waszym daily? Niesamowicie ciekawi mnie Wasza opinia na ten temat, a tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę, nocy również. See ya!